Pierwszego czerwca wejdzie w życie dwadzieścia jeden zmian w prawie pracy, o których porozmawiamy teraz z moim Państwa gościem, Donata Hermann, szkoleniowiec, autorka bloga Kadry w pigułce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim o tych szczegółach, to chcę zapytać, czy to jest według Pani taka zmiana, która rzeczywiście wpłynie na poprawę jakości rynku pracy?
No cóż, te, te zmiany w polity-, w polityce rynku pracy, ale również aktywizacji zawodowej, bo też o tym nie zapominajmy, poza szeregiem zmian, które mają dotyczyć zatrudniania cudzoziemców, faktycznie no, co do zasady mają wspierać tutaj zatrudnienie i te kwestie, które wymagają tego, aby było szybciej, łatwiej, przejrzyściej i bardziej transparentnie. Także co do zasady oczywiście te zmiany mają służyć polepszeniu sytuacji pracodawców, którzy borykają się z różnymi problemami dotyczącymi zatrudnienia właśnie nie tylko cudzoziemców, ale też oczywiście naszych obywateli. Więc tutaj faktycznie od pierwszego czerwca dużo zmian, część ustaw wejdzie w życie z wyjątkiem pewnych przepisów. Większość tych zmian faktycznie reguluje kwestie związane z zatrudnieniem cudzoziemców, ale mamy również szereg innych zmian, chociażby właśnie te związane z aktywizacją niektórych grup pracowników.
Pytam o to dlatego, że mówi się, że to jest reforma, jakiej jeszcze nie było. To przejdźmy do tych szczegółów, które są najważniejsze z punktu widzenia może pracodawców.
Mhm. Tak, to może po kolei i tak konkretnie i w skrócie, bo dużo mamy tych zmian, więc zacznie obowiązywać tutaj, zaczną obowiązywać przepisy dotyczące większej odpowiedzialności i ograniczeniu w dostępie do zezwoleń. Tutaj chodzi o ograniczenie nadużyć i wyłudzeń wizowych. Będą też wyższe kary, nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych w związku z nielegalnym zatrudnianiem osób, więc tutaj dla pracodawców oznacza to konieczność dokładnego planowania i zatrudniania cudzoziemców, lepszej dokumentacji i takiej świadomości lokalnej sytu-, sytuacji rynkowej. Zamiast testu rynku pracy pojawi właśnie się coś takiego jak lokalna analiza sytuacja, sytuacji zatrudnienia. Ponadto ograniczenia dla agencji zatrudnienia i pośredników. Co to oznacza? No, nowe agencje zatrudnienia będą mogły oferować pracę cudzoziemcom dopiero, uwaga, po dwuletnim takim okresie tak zwanym karencji od rejestracji.
I tutaj celem jest eliminacja właśnie fikcyjnych agencji, więc pracodawcy będą musieli dokładniej weryfikować też dla swojego dobra, tak, agencje, z którymi współpracują i tylko te z doświadczeniem tak naprawdę i historią działalności będą miały dostęp do cudzoziemskich kandydatów. Zatem mamy jeszcze przepisy dotyczące uszczelnienia systemu wizowego i ograniczenia dla cudzoziemców spoza Polski. Myślę, że warto jeszcze powiedzieć o nowych instrumentach wspierających zatrudnienie osób starszych. Tutaj pracodawcy będą mogli skorzystać z preferencji i zachęt, dofinansowań, ulg przy zatrudnianiu osób w wieku postprodukcyjnym. No i taką proponowaną korzyścią jest właśnie dostęp do doświadczonych pracowników, ale też obniżenia kosztów zatrudnienia. Zniesione zostanie też powiązanie bezrobotnego z urzędem pracy właściwym dla miejsca zamieszkania, czyli bezrobotni nie będą, będą mogli rejestrować się i korzystać z usług dowolnego urzędu pracy, niezależnie od miejsca, miejsca zameldowania, więc tutaj ta, ta szersza pula kandydatów do pracy, łatwiejsza rekrutacja na przykład w rejonach o niedoborze pracowników. Oczywiście pojawia się aspekt też digitalizacji, tak, nowoczesnych rozwiązań cyfrowych. Co do zasady cyfryzacja usług publicznych ma ułatwiać kontakt obywatela oczywiście z instytucjami, ale również ma ułatwić dotarcie z ofertami do kandydatów. Tutaj właśnie ma być rozbudowana taka baza ofert e-praca, więc będzie zwiększona widoczność ofert pracy i szybsze, co do zasady, potencjalne dotarcie do odpowiednich kandydatów.
Mamy...
Pamiętajmy, że możemy,
Z... Mhm. Proszę bardzo.
możemy jeszcze dodatkowo, firmy mogą też ubiegać o dodatkowe wsparcie finansowe, więc będą nowe programy dopłat do wynagrodzeń oraz pomoc w trudnych sytuacjach. Myślę, że to jest ważne, zwłaszcza w przypadku zwolnień grupowych. I tutaj możliwość utrzymania miejsc pracy lub ich tworzenia przy mniejszym obciążeniu budżetu firm. Także faktycznie dużo zmian, można powiedzieć, że w tym kontekście jest to rewolucja.
O tej aktywizacji jeszcze chcę podpytać, bo mamy spory procent ludzi w wieku produkcyjnym nieaktywnych na rynku pracy. Czy tutaj jest szansa i co jest dedykowane dla tych, tychże ludzi, jest szansa, by ich zaktywizować?
W wieku produkcyjnym.
Tak.
W wieku produkcyjnym. No tutaj Generalnie raczej mówimy o aktywizacji osób starszych w kontekście innych grup pracowników czy potencjalnych kandydatów do pracy, no to dotykamy grup wiekowych młodszych, czyli na przykład wsparcia siedemnastolatków, akurat rozszerzenie ofert pracy i wsparcia takiego doradczego dla osób młodych, ale też niepełnosprawnych absolwentów szkół. Tutaj ma się pojawić możliwość zatrudniania młodych kandydatów właśnie w ramach praktyk, staży lub prostych prac. No i taki lepszy dostęp do poradnictwa zawodowego, ułatwienie planowania ścieżek kariery chociażby, także wewnętrznie w firmach, dzięki lepszemu systemowi doradztwa zawodowego w Polsce. Więc tutaj ma to pomóc w utrzymaniu zaangażowania i rozwoju pracowników właśnie.
Pani Donata Hermann, szkoleniowiec, autorka bloga Kadry w pigułce. Pewno temat będzie wracał w Biznes dwadzieścia cztery. Bardzo dziękuję.